Cześć, nie możesz się doczekać już, gdy będziesz poławiał sandacze i szczupaki. Majówka coraz bliżej i zobaczcie, jaki fantastyczny zestaw Wam zrobiłem. Za naprawdę nieduże pieniądze. Popatrzcie. Kijek dwa czterdzieści, zobaczcie, jak wy-, wyważony. Przy długości dwa czterdzieści zawsze przeciwwaga jest większa na szczytóweczce, a tutaj wszystko jest, zobaczcie, jak równiutko. A całość jaka jest piękna. W takim bordo kolorze, kołowroteczek też dopasowany rewelacyjnie. Zino Ambispin dwa czterdzieści, piętnaście do czterdziestu gram wyrzutu. Zobaczcie, szybki kijeczek. Oczywiście jest to węglóweczka. Waży tylko sto siedemdziesiąt gram, przy tej długości sto siedemdziesiąt gram naprawdę nie jest dużo. Koreczek, pianka Ewa, bardzo mocny, solidny uchwyt. Uchwyt na przynętę, na haczyk, na kotwiczkę. Duże przelotki, wysokiej jakości przelotki pozwolą Wam daleko rzucać, więc możemy potraktować ten zestaw na taki dystansowy. Będzie można fantastycznie rzucać woblerami, gumami, yy, czy obrotówkami lub wahadłówkami. Zobaczcie, jak to wygląda z tej strony. Naprawdę, szybko gaśnie. Będzie do podbicia, do jigowania. Bardzo, bardzo uniwersalny zestaw. Do tego kołowrotek Mistrala Saimo Spin, najnowszy ich model na ten rok. Wykonany z bardzo lekkich stopów, dzięki temu jest mega lekki. Tu jest rozmiar trzy tysiące. Płynna praca, idealnie wyważony rotor, bardzo precyzyjny hamulec wielotarczowy, rolka kabłąka oczywiście ruchoma, uchwyt profilowany. Przy przełożeniu pięć jeden na jeden możecie wyciągnąć naprawdę każdą rybę. A dodatkowo przełożenie te pozwoli zwijać przynętę bardzo wygodnie i będziecie czuli najmniejsze nawet branie. No a jak zestaw na szczupaka i na sandacza, to staleczka, dwie sztuki od Delfina, błyska obrotowa, wahadłóweczka, wobler od Jacksona, no i specjalna żyłeczka spinningowa Made in Japan od Mikado Safira Pike. Wygięcie to przegięcie. Piękna praca z półparabolicznej do parabolicznej, czyli jak większą rybę ciągniemy, kijek cały czas nam pracuje. Dodatkowo świetny hamulec pozwoli nam naprawdę wyciągnąć wszystkie ryby, jeżeli chodzi o hol, a jeżeli chodzi o pracę z podbicia, to mamy taką pracę szczytową. Dzięki temu będziemy mogli bardzo dobrze pracować przynętami. No i to na pewno się przełoży Wam na fantastyczne łowienie. No i oczywiście zależało mi na tym, żeby sprzęt jeszcze cieszył oko, więc cały design w takim bordo zrobiony. Bardzo pięknie to wygląda. Także będziecie na pewno zadowoleni. Cena dwieście dwadzieścia dziewięć złotych za zestaw z wszystkimi tymi akcesoriami, co Wam wcześniej pokazałem. Wysyłka od dwustu czterdziestu dziewięciu złotych gratis, więc możecie sobie coś dorzucić do koszyka i wtedy wysyłeczkę będziecie mieli gratis. Szukajcie na w w w kropka bolw kropka p l, wpisując Bolw trzydzieści pięć znajdziecie ten zestaw. Jeżeli szukacie innego zestawu spinningowego lub feederowego, zapraszam też na stronę internetową. Wpisując słowo Bolw pokażą Wam się wszystkie zestawy. Możecie sobie dobrać odpowiedni zestaw. Jest kilka zestawów spinningowych, feederowych, karpiowych, spławikowych. Także zapraszam też na inne zestawy, jeżeli jesteście zainteresowani. Obserwujcie nas, bądźcie z nami, polubcie rolkę, będzie niezmiernie miło. Pozdrawiam serdecznie i cześć.